Piąty odcinek autoryzowanego wywiadu z Bogiem, przekazu, który odebrał i spisał Aleksander Łamek. A zatem, jeśli masz umysł i serce otwarte, dzięki tej wiedzy możesz rozpocząć nowy, wspaniały etap swojego życia. Jeżeli nie, ten przekaz nie jest dla ciebie. Dziennikarz rozmawia z Panem Bogiem. Tato, chciałbym jeszcze ostatni raz powrócić do kwestii grzechu. Powiedz mi, co jest ze spowiedzią praktykowaną w chrześcijaństwie? No, skoro mówisz, że grzechów nie ma, no to czy spowiedź taka w ogóle ma sens? Bóg. Synu, spowiedź nie ma nic wspólnego ze mną. Ona zakłada, że aby Bóg odpuścił ludziom grzechy, to muszą oni skorzystać z pośrednictwa ściśle określonych ludzi. Dziennikarz, no, czyli księży. Bóg. No to niby czemu akurat księży, a nie na przykład piekarzy albo hydraulików? Skoro wszyscy ludzie są moimi dziećmi, to jak myślisz, dlaczego jedni mogą w moim imieniu odpuszczać grzechy, a inni nie? I w końcu najważniejsze pytanie, dlaczego musicie korzystać z pośrednictwa ludzi, zwracając się do mnie? Tego to już zupełnie nie rozumiem. Dlaczego nie możecie bezpośrednio prosić mnie o wybaczenie grzechów? Dziennikarz. No ja sobie też zadaję takie pytania. Bóg. I bardzo słusznie. Spowiedź została wymyślona po to, aby ludzi związać z kościołami. Jeśli ktoś naprawdę czuje się winny, bo uważa, że zrobił coś złego, no to powinien szczerze za to żałować, naprawić to i zrobić wszystko, co w jego mocy, aby ponownie tego nie popełniać. Dziennikarz. I to wszystko? Bóg. Raczej aż. Ludziom tak bardzo spodobała się spowiedź, ponieważ wystarczy, że powiedzą księdzu swoje grzechy, zmówią kilka zdrowasiek i czują się rozgrzeszeni. A ponieważ księży obowiązuje tajemnica spowiedzi, więc o ich grzeszkach nikt się nie dowie. Trzeba naprawdę dużej odwagi, aby publicznie przed ludźmi przyznać się do tego, że zrobiło się coś złego i szczerze tego żałować oraz naprawić swoją winę i nie robić tego więcej. Dziennikarz. I co? I wtedy ty nam wybaczasz? Bóg. Ja wam nie wybaczę, bo ja nie mam czego. A wy wtedy wybaczycie samym sobie. I o to chodzi. Dziennikarz. No, mówiłeś, że gdy spada na nas jakieś nieszczęście, to wynika to albo z naszych myśli, albo z ustaleń duszy przed wcieleniem. To w takim razie, jak my mamy postępować, gdy naszym zdaniem innym wyrządza się zło? Na przykład, gdy sąsiad znęca się nad swoją żoną, prawda? Czy powinniśmy uznać, że tak wybrały ich dusze przed wcieleniem i nie wtrącać się? Czy też może właśnie powinniśmy zareagować, gdyż taki jest cel naszej duszy? Bóg. Tego nie wiecie i dzięki temu macie wolny wybór. Gdybyście zawsze wiedzieli, jak należy postąpić w danej sytuacji, no to wtedy jaki sens miałoby wasze życie na ziemi? Po prostu bylibyście tylko wykonawcami z góry zaplanowanego scenariusza. Ale ponieważ tego nie wiecie, dlatego musicie sami podejmować decyzje. Raz one będą lepsze, raz gorsze, ale to właśnie dzięki nim możecie uczyć się i rozwijać. Dziennikarz. No dobrze, ale wracając do przykładu z maltretowaną kobietą. Twoje słowa ani trochę nie pomagają mi w podjęciu słusznej decyzji. Bóg. Nie ma jednej słusznej decyzji. Ale dam ci podpowiedź. Fakt, że dowiedziałeś się o tym, że sąsiad bije żonę, to przypadkiem nie jest. W życiu nie ma przypadków, a to oznacza, że zostałeś celowo poinformowany o tym fakcie po to, abyś mógł, dziennikarz, aby mógł Bóg, no właśnie, i tu już musisz sam wykombinować. Pamiętasz, że masz wolny wybór, dziennikarz. No ale jeśli faktycznie każda docierająca do mnie informacja o jakimś negatywnym wydarzeniu nie jest przypadkiem, no to liczba wydarzeń, w które powinienem się zaangażować, jest przeogromna. Bóg zgadza się, ale masz przecież do pomocy innych. Dziennikarz. Jakich innych? Bóg. No, ponad 6 miliardów innych ludzi stoi na tej planecie. Dziennikarz. No tylko, że jak ja mam ich namówić do współpracy? Bóg. Aha, dobre pytanie. A jednak jeśli chcecie uczynić świat lepszym, to nie macie wyboru. Dziennikarz. Tato, chciałem się jeszcze upewnić co do jednej rzeczy. Jeśli oglądam program informacyjny, w którym większość wiadomości ma negatywny charakter, to czy ja muszę się nimi wszystkimi zająć? Bóg. Oczywiście, że zajęcie się nimi wszystkimi przekracza możliwości jednej osoby i właśnie dlatego potrzebujesz innych ludzi do pomocy. Kiedy dotrze do ciebie informacja o czymś, co uważasz, że nie powinno mieć miejsca, To zastanów się, co możesz zrobić, aby to zmienić. Pamiętaj, zawsze, zawsze coś można zrobić. Za każdym razem, gdy w wiadomościach słyszycie o wojnach, o plagach, ludzkich nieszczęściach, to jest dla was sygnał, że należy coś z tym zrobić. Ale wy co najwyżej przełączacie telewizor na inny kanał i nie chcecie o tym słyszeć. Dziennikarz. Ja mam następne pytanie, ale tym razem dotyczące Jezusa. Bóg. A co chcesz wiedzieć o swoim bracie? Dziennikarz. Nasze religie głoszą, że Jezus to ktoś wyjątkowy, Syn Boży. Jednak z tego, co mówisz, wynika, że jako jego bracia jesteśmy mu równi. Czy naprawdę tak jest? Bóg. Ależ oczywiście, że tak. Jezus to bardziej rozwinięta dusza, ale też dusza. Wasz starszy brat i to rodzony. Największą wadą waszej Biblii jest to, że nie zawiera ona opisu najważniejszego okresu życia Jezusa. Dziennikarz. A co to znaczy? Bóg. Okres jego dorastania i pełnego odkrywania swojej boskości. No zwróć uwagę, że w Nowym Testamencie jest tylko opisany okres życia Jezusa do 12 roku, a następnie jest przeskok do momentu, gdy już miał 30 lat. Te brakujące 18 lat było okresem, gdy Jezus szukał swojej drogi do mnie. I wy również to możecie uczynić. Gdybyście dokładnie poznali, jak krok po kroku On tego dokonywał, byłoby wam łatwiej. Dziennikarz. No a co z jego niepokalanym poczęciem? Bóg. <laughs> Wszyscy bez wyjątku zostaliście sprowadzeni na ziemię w sposób niepokalany, czyli zgodny z moją wolą. Dziennikarz. Nie, nie. Mnie chodziło, tato, o to, że Maria poczęła Jezusa bez, no wiesz, no bez seksu, nie? Bóg. No chyba sam w to nie wierzysz.